Witajcie kochani w tym nietypowym makijażu z włosami długimi. Jak Wam się podobam? Zupełnie jak inna kobieta wyglądam. <laughs> Nie zdziwię się, jeśli część z Was mnie nie pozna. Dzisiejszy filmik powstał przy współpracy z Adrianną Grotkowską, która ma swój kanał również na YouTubie. Zapraszam Was serdecznie na jej kanał. Tutaj znajdziecie linki. Postanowiłyśmy wykonać makijaż, tak naprawdę filtr ze Snapchata, który ostatnio się pojawił, który podbił serca naprawdę wielu, wielu osobom. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wykonać ten look, zostańcie ze mną. Zaczynam od podkładu. Jest to taka nowość z Lancome. Podkład mocno kryjący. Nie wiem, czy mieliście wcześniej do czynienia z tym podkładem. Dla mnie też jest to nowość w zastosowaniu. Strasznie chciałam go przetestować, od kiedy zobaczyłam go na kanale Nikkie Tutorials i dajmy mu szansę. Posiadam go w odcieniu numer 01. Korektor, który nałożę, będzie to mieszanka dwóch odcieni z palety Makeup Revolution Ultra Pro HD. By ładniej wymodelować moją twarz, użyję mojego ukochanego Chanel Soleil Tan de Chanel. Całość utrwalę ulubionym pudrem z La Mer. Teraz przejdę do brwi i użyję mojego ukochanego Ka-Brow z Benefit.
Brwi są gotowe. W dzisiejszym makijażu użyję mojej po przejściach palety z Anastazji Modern Renaissance. Mam wrażenie, że za rzadko jej używam. Mam tutaj odcień najjaśniejszy, który nazywa się Tempera i dam go pod łuk brwiowy. Pędzel, którego używam, jest to Zoeva 220. Dodatkowo dam go w wewnętrznym kąciku oka. By zaznaczyć przestrzeń załamania powieki, mam tutaj przepiękny kolor, który nazywa się Buen Fresco. Jest to dosyć zimny kolor. Zaczynam również pogłębiać zewnętrzny kącik oka. W dzisiejszym makijażu za ten element mocniejszego przyciemnienia posłuży mi też jedna z pomadek z Sephory. Jest to odcień 27 w takim bardzo mocnym, intensywnym, brązowym odcieniu, bym powiedziała. Ona dzisiaj będzie królować, ale ona ma też taką domieszkę właśnie borda i zależy mi właśnie na takiej dramatycznej kresce, którą następnie będę również rozcierać. Następnie potrzebuję małego pędzelka i będę rozcierać. Moja baza dla kresek jest gotowa, więc biorę Cyprus Amber. Jest to najciemniejszy brąz z paletki. I będę wtłaczać teraz moją kreskę, by ją zintensyfikować. Następnie, by jeszcze bardziej zintensyfikować tą górę przed przyklejeniem rzęs, mam tutaj eyeliner i to bardzo fajny eyeliner z marki Sensai. Będę malować kreskę na górnej powiece. Następnie końcówkę eyelinera delikatnie rozetrę, póki jest jeszcze świeża, pędzelkiem, którym rozcierałam brąz.
Następnie wytuszuję rzęsy i będzie to Baby Dolls Yves Saint Laurent maskara. I przykleję rzęsy z naszego sklepu model Scarlett. Makijaż oka jest gotowy. Przejdę teraz do wykonturowania mojej buzi. Użyję mojej ulubionej w sumie palety, którą bardzo często używam tak w życiu prywatnym, a rzadko Wam ją pokazuję. Jest to z Narsa paleta i mam tutaj też bronzer, który nazywa się Laguna. Na policzki nałożę Jeffree Star w odcieniu Peach Goddess. I będę nanosić moim ulubionym pędzelkiem z Certify. Na usta natomiast naniosę mix i będzie to właśnie pomadki z Sephory i mam tutaj 21 oraz 27. Będę mieszać i nanosić na usta. I tak prezentuje się gotowy makijaż. Jest to zdecydowanie look instabaddie, bym powiedziała, ale bardzo fajny jest ten filtr ze Snapchata i zakochało się, wiem, że wielu z Was. Filmik ten powstał przy współpracy również z Adrianną Grotkowską. Nie wiem, czy macie okazję ją poznać, jeśli nie, to tu Was odsyłam do jej kanału. Piszcie, co sądzicie na temat takiego gotyckiego wydania, bym powiedziała bardzo mocnego wydania. Jest to makijaż bardzo mocny, ale myślę, że dodający takiej bardzo fajnej urody, wbrew pozorom. Na pewno jest to party look. Czekam na Wasze opinie w komentarzach na dole. A dzisiaj dzięki Wam już za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, hej!